Witam kolegów. Tak osadzam sobie rójkę u mnie na pasiece. Dostaję ramko z czerwiem na wygryzieniu, z jajeczkami, żeby rójka po prostu nie uciekła. Jak pszczoły mają czerw, wtedy nie uciekną. No, a rójka była złapana w niedzielę. To jest taka mała rójka z odkładu. Potraktujemy ją trochę terapią wstrząsową. Mateczka jest w klateczce. Udało się mi ją złapać na drzewie. Troszkę ich spryskamy wodą. Tak to wygląda. Mateczka jest w klateczce. Później ją podłożymy. No i wsypuję po prostu do ula. Brutalne to jest, no ale co, tak trzeba robić. Nie bawię się z pomostami. <clears throat> Nie ma na to czasu. Mam więcej do roboty. No. I skrzynka pusta na następną rójkę. No, dostaję to ramko z czerwiem. Teraz tu jeszcze dostałem rameczko z pokarmem takie na bok. No, rójka ma w sobie pokarmu, bo zawsze na drogę bierze. No ale zawsze im coś można dać. No i dołożę im węzy.
Żeby się im nie nudziło. No, jeszcze jedno rameczko zostało. Wystarczy. To jest nieduża rójka, to tyle ramek im na razie wystarczy. Teraz im tu wpuszczę mateczkę. Najlepiej na dół. Wyjdzie sobie na rameczki. No i tak u siebie na pasiece obsadzam roje. Bez zbędnych ceregielów. Wsypuję do ula i spokój. Powałek już im brakło, daję folię. Zalotek mają otwarty. Mają ramko z czerwiem, także nie uciekną. Zawsze jak się rójkę obsadza, to trzeba dawać ramko z czerwiem, żeby pszczoły nie uciekły. Bo inaczej uciekną. O, i daszek. No i rójka obsadzona. Chwila, moment. Pszczoły się zaraz pozlatują, wejdą do ula. W skrzynce prawie nie ma nic. No nie ma nic. Parę pszczółek. No i no, skrzyneczka pusta, gotowa na następny rój. Lepiej, żeby nie, no ale jaką pogodę mamy, to mamy, no i pszczoły się chcą roić. Maj, czerwiec to jest taki miesiąc, w którym pszczoły się najbardziej rozwijają. I trzeba ich pilnować. No tu jeszcze mam takiego obserwatora. Zaraz wam pokażę. Siedzi sobie i obserwuje mnie.
Teraz troszkę przybliżymy. Zrobił sobie tutaj gniazdko. A niech sobie siedzi. A koz jest. A pszczółki tak dzisiaj pracują. Widać, że jakiś zbiór jest, no. Rójka tak wygląda. O, pszczoły się zaraz zaaklimatyzują. No i jutro już będą pracować.